Cześć! Obiecałem, że pokażemy Wam, jak z naszym zestawem za 500 zł radzą sobie lepsze karty graficzne. I w tym materiale właśnie tym się zajmiemy. Szukaliśmy jedynie karty w budżecie max 800 zł. Tak naprawdę to max 700, ale niestety ceny sprzętu poszły mocno do góry. Przypomnę tylko, że materiał ten jest jedynie uzupełnieniem klipów, które właśnie widzicie na ekranie. Zdradzę też, że zestaw za 500 zł z Intelem jest już w produkcji. Chciałem Wam też zaproponować humorystyczny właściwie materiał, w którym do kompa za 500 zł wsadzamy kartę graficzną za 3000. Oczywiście tylko w ramach zabawy. Nie polecamy takiego kombo. Przejdźmy jednak do rzeczy. Karty, jakie rozważaliśmy, nie mogły być prądożerne, bo zasilacz w zestawie to zaledwie 250 W. Czy zatem możliwe jest wsadzenie nowszej karty graficznej do zestawu? Okazuje się, że tak. Wytypowaliśmy trzy karty: AMD Radeon Sapphire R7 370, MSI GTX 1050 Ti oraz Palit GTX 1050 Best Ti. Zacznijmy od omówienia kart. Benchmarki będą dalej. Sapphire Radeon R7 360 OC Nitro posiada 2 GB pamięci typu GDDR5 oraz wystarczający arsenał portów DVI, HDMI i DisplayPort. Karta oczywiście wspiera m.in. DirectX 12. Nie jest to nowa konstrukcja i ze wszystkich proponowanych kart ta wypada najtaniej. Można ją zdobyć za mniej niż 500 zł. A przez fakt, że nie jest to nowość, istnieje większa szansa nabycia używanego egzemplarza. Karta od AMD wymaga 6-pinowego zasilania i podczas testów miernik nie napajał optymizmem. W piku zestaw pobierał 240 W. To zdecydowanie za dużo, więc decydując się na taką kartę, konieczna będzie wymiana zasilacza na mocniejszy. Nie będziemy trzymać Was w niepewności. Nie jest to karta, którą polecamy do zestawu. Możecie się też zastanawiać, dlaczego umieściliśmy tą kartę w zestawieniu z konstrukcjami tak nowymi jak GTX 1050. Cóż, po prostu AMD nie ma do zaoferowania nic w tym segmencie cenowym i przy tak restrykcyjnych wymaganiach odnośnie zasilania. Idziemy dalej. MSI GTX 1050 Ti jest to najdroższa z kart, jakie rozważamy. Średnia cena to 740 zł. Cóż, kurs dolara nas nie rozpieszcza. Mamy tutaj do czynienia z fabrycznie podbitym układem 1050. Taktowanie pamięci wynosi 7008 MHz, rdzenia 1455 MHz. Karta posiada 4 GB pamięci i wystarczający arsenał portów DVI, DisplayPort oraz HDMI. Grafika od MSI nie wymaga 6-pinowego zasilania, co już jest zwiastunem pozytywnych wskazań na mierniku. I faktycznie nie jest źle. Przy największym obciążeniu mamy 216 W, czyli zdecydowanie lepiej niż przy karcie od AMD.
Gdyby nie dość wygórowana cena, to właściwie ta karta byłaby naszym typem. Jest po prostu najmocniejsza z trzech proponowanych, ale cenowo niezbyt opłacalna, bo oto mamy jeszcze jedną kartę. Palit 1050 bez TI, która może być wasza za mniej niż 600 zł. W zasadzie różni się od propozycji MSI dwa razy mniejszą ilością RAMu. Tutaj mamy tylko 2 GB oraz tym, że nie ma dopisku TI, pomimo tego, że taktowanie rdzenia i pamięci są niemal na identycznym poziomie. Karta również nie wymaga zasilania sześciopinowego i na liczniku jest to widoczne. W piku cały zestaw pobierał 213 W, co jest niezłym wynikiem. 2 GB powinno w zupełności wystarczyć, bowiem na tej klasie zestawie raczej nie będziemy próbować odpalać gier z najlepszymi teksturami w Full HD. Jeśli zatem do podobnego zestawu szukacie nowszej karty graficznej, polecamy Palita GTX 1050, który jest przystępny cenowo, nie jest prądożerny i co najważniejsze, radzi sobie świetnie z nowymi grami, o czym zaraz się przekonacie. Za chwilę wyświetlimy wyniki z kilku gier. Na całości ekranu wyświetlony będzie zapis z polecanej przez nas karty Palit GTX 1050. Lewa dolna strona to wyniki z karty Sapphire R7 360, a prawa dolna to wyniki MSI GTX 1050 Ti. Wszystkie gry ustawione na możliwie średnie detale i odpalone w rozdzielczości 1920 na 1080.
Dzięki za uwagę. Na koniec odsyłam do innych materiałów, które mogą Was zainteresować. Cześć!